Afiliacja może być wyjątkowo korzystnym rozwiązaniem dla osób, które są chore, niepełnosprawne lub mają jakieś zasiłki. Oczywiście każda praca, jeśli jesteś chory, będzie pewnym wyzwaniem większym niż dla osoby zdrowej, to jest jasne. Natomiast afiliacja daje nam pewne możliwości i przede wszystkim jest to praca niefizyczna, to znaczy, że ty nawet jeśli leżysz w łóżku, to możesz w ten sposób zarabiać pieniądze. Jeżeli masz sparaliżowane ręce i nie jesteś w stanie klikać, to technologia daje tobie możliwość wydawania komend za pomocą głosu i za pomocą głosu możesz dzisiaj przeglądać strony internetowe czy zarządzać kampaniami afiliacyjnymi. Kolejna sprawa to jest to, że nie stracisz zasiłku, ponieważ tutaj w Polsce, w naszej jurysdykcji, praca w afiliacji nie jest traktowana jako praca. Prawnie jest to najem powierzchni reklamowej. Najem, czyli dostajesz dochody z najmu, a te dochody z najmu w żadnym stopniu nie umniejszą Twojego zasiłku. To znaczy możesz i mieć zasiłek, i dostawać kasę z afiliacji. Obserwuj po więcej.